W roku 1989, gdy rozpadł się Związek Radziecki, runęła żelazna kurtyna i skończyła się zimna wojna.
When the Soviet Union dissolved, the Iron Curtain came down and the Cold War ended. The defense industry across America was severely shaken.
Był to potężny wstrząs dla przemysłu zbrojeniowego w całej Ameryce.
Hundreds of thousands of highly trained and skilled men and women were laid off permanently.
Setki tysięcy wysoko wykwalifikowanych kobiet i mężczyzn zostało zwolnionych z pracy.
Entire industries were shut down and certain parts of the country were thrown into recession.
Zamknięto całe gałęzie przemysłu, a niektóre części kraju wpadły w recesję.
The effects of change were overwhelming and unavoidable.
Skutki zmian były przytłaczające, ale nie do uniknięcia.
Only the flexible were able to react and respond effectively.
Tylko ludzie elastyczni potrafili skutecznie zareagować na tę sytuację.
To remain flexible, you must be constantly open, alert to new ideas and information and knowledge that can help you or hurt you in your business or in the achievement of your goals.
Aby zachować elastyczność, musisz być wciąż otwarty na nowe pomysły, informacje i wiedzę, które mogą pomóc lub zaszkodzić Twojej firmie lub w osiągnięciu Twoich celów. Jeden nowy koncept może wystarczyć do zbicia fortuny lub doprowadzić do bankructwa.
One new idea can be enough to make or lose you a fortune. One idea can start you on the road to riches or knock you off it.
Jedna idea może wprowadzić cię na drogę do bogactwa lub wyeliminować z gry.
One piece of information at the right time can save you enormous amounts of time, trouble, and money.
Jedna informacja w odpowiednim czasie może zaoszczędzić ci mnóstwo czasu, kłopotów i pieniędzy.
Lack of that information can cost you a fortune.
Brak tej informacji może doprowadzić cię do ruiny.
All leaders are readers.
Wszyscy przywódcy są czytelnikami.
It is absolutely essential that you keep current in your field.
Musisz bezwzględnie być na bieżąco w swojej dziedzinie. Czytaj branżowe czasopisma, bestsellery i inne publikacje.
Read the magazines and publications put out by your industry.
Bierz udział w seminariach i konferencjach.
Read the best-selling books in your field. Attend seminars and conferences.
Zostań członkiem stowarzyszeń branżowych i nawiązuj kontakty z innymi ludźmi z branży.
Join your industry associations and network with other people in your business.
Moc jest zawsze po stronie osób dysponujących najlepszymi i najbardziej bieżącymi informacjami.
The power is always on the side of the person with the best and most current information. The second factor driving change is the rapid growth and development of new technology.
Drugim czynnikiem napędzającym zmiany jest szybki wzrost i rozwój nowych technologii.
Every new piece of scientific or technical knowledge leads to an advance in technology aimed at helping people and companies get things done faster, better, cheaper, or easier.
Każda nowość w dziedzinie nauki lub techniki przyczynia się do rozwoju technologii, której celem jest ułatwienie życia ludziom i firmom przez szybsze, lepsze, tańsze i łatwiejsze osiąganie rezultatów.
And the speed of technological change is increasing every day.
Prędkość zmian technologicznych wzrasta każdego dnia.
The rule is that whatever works is already obsolete.
Mówi się, że cokolwiek dziś działa, jest już w zasadzie przestarzałe.
A new piece of high-tech equipment put on the shelf is obsolete before it is unpacked.
Każde nowe urządzenie trafiające na półkę sklepową staje się przestarzałe już przed wypakowaniem.
New technology today has a shelf life of 6 months before it is replaced by something that will do the job faster and cheaper.
Dzisiaj nowe technologie już po 6 miesiącach zostają wymienione na takie, które wykonują to samo szybciej i taniej. Jeśli nie szukasz sposobu wymiany swojego produktu lub usług na lepsze, możesz być pewny, że konkurencja nie śpi, zastanawiając się, jak cię wyprzedzić i wypchnąć z rynku.
If you're not looking for ways to replace your product or service with something better, you can be assured that your competitors are staying up late at night looking for ways to do you one better and put you out of business. Being in business today is like playing in an endless game of leapfrog.
Utrzymanie się w biznesie przypomina dziś zabawę, w której uczestnicy przeskakują przez siebie niczym przez kozła gimnastycznego.
You look for a way to leapfrog your competitor and serve your customers better, faster, and cheaper.
Najpierw szukasz sposobu przeskoczenia swojej konkurencji i świadczenia lepszych, szybszych i tańszych usług dla klientów.
Your competitor then leapfrogs over you with a newer or better product or service.
Potem dokładnie to samo robi twoja konkurencja, oferując nowsze lub lepsze produkty lub usługi.
You quickly regroup and leap over your competitor with a new innovation or improvement.
Reagując na to szybko, przeskakujesz konkurencję z nowym pomysłem lub usprawnieniem.
Your competitor then leaps over you, and the game goes on without end.
Potem konkurencja czyni podobnie i w ten sposób zabawa ciągnie się bez końca.
The same principle of accelerating obsolescence applies to your products, your services, your processes, and especially to your sales and marketing strategy.
Ta sama zasada przyspieszonego starzenia się dotyczy Twoich produktów, usług, procesów, a szczególnie Twoich strategii sprzedaży i strategii marketingowych.
It applies to your current advertising and methods of promotion.
Odnosi się do Twoich aktualnych metod reklamy i promocji.
Whatever works will soon stop working.
Cokolwiek dziś się sprawdza, wkrótce przestanie się sprawdzać.
Either customers will become bored with it, your competitors will copy it, or it will no longer attract customers in the current marketplace.
Mogą się tym znudzić klienci, może podpatrzeć to konkurencja lub w ogóle przestanie to być atrakcją na rynku.
Nie tak dawno temu zapłaciłem agencji reklamowej sumę 10 tysięcy dolarów na opracowanie dla mnie reklamy, którą potem wydrukowano w ogólnokrajowej gazecie.
Not long ago, I hired an advertising agency and paid them $10,000 to develop an ad for me, which I then ran in a national newspaper. It was a powerful ad and drew a lot of good responses.
Reklama okazała się bardzo efektywna.
We were walking around the office patting each other on the back until the following week when a competitor came out with the identical ad that we had paid to have created, but his ad was aimed at selling his product rather than ours.
Przez tydzień w biurze poklepywaliśmy się wzajemnie po plecach, gdy nagle konkurencja posłużyła się taką samą reklamą, za którą zapłaciliśmy, oczywiście do sprzedaży swojego produktu. Nasz wskaźnik odpowiedzi spadł o 50% i nadal spadał.
Our response rate dropped by 50% and continued to fall, and there was very little that we could do.
Nic nie mogliśmy na to poradzić.
You must be continually developing backup plans for every aspect of your business, knowing without doubt that whatever you are doing, it will soon stop working and it will have to be replaced by something else that does.
Musisz bezustannie opracowywać plany awaryjne dla każdego aspektu swojego biznesu ze świadomością, że cokolwiek dzisiaj robisz, wkrótce trzeba będzie zastąpić bardziej skutecznym rozwiązaniem.
We spoke earlier about the comfort zone and how both individuals and organizations often fall into it and keep on doing the same things over and over, whether they are working or not.
Wspomnieliśmy wcześniej o strefie komfortu i o tym, jak poszczególne osoby i organizacje często wpadają w tę pułapkę, bezustannie wykonując te same czynności niezależnie od ich skuteczności.
Sometimes the greatest danger to your long-term success can be short-term success.
Czasami największym zagrożeniem dla długoterminowego sukcesu okazać się mogą krótkoterminowe sukcesy.
Success in any area can quickly breed complacency and a reluctance to change in response to the new realities of the marketplace.
Sukces w jakiejkolwiek dziedzinie może szybko doprowadzić do samozadowolenia i niechęci do zmian w przypadku nowych realiów rynkowych. Nie pozwól, aby coś takiego przytrafiło się tobie.
Don't let this happen to you. The third element driving change and requiring greater flexibility is competition.
Trzecim elementem napędzającym zmiany i wymagającym większej elastyczności jest konkurencja.
Your competitors, local, national, and international, are more determined and creative today than they have ever been before.
Twoja lokalna, krajowa i międzynarodowa konkurencja jest dziś bardziej zdecydowana i kreatywna niż kiedykolwiek wcześniej.
They are constantly looking for ways to take your customers away, steal your sales, reduce your cash flow, and, if possible, put you out of business.
Bezustannie poszukuje sposobów podebrania ci klientów i przejęcia twojej sprzedaży, zredukowania przepływu twojej gotówki i, jeśli to możliwe, wypchnięcia cię z rynku.
Your competitors are aggressively selling their products and services using every argument and advantage they can possibly develop to undermine your position in the marketplace.
Twoi konkurenci agresywnie sprzedają swoje produkty lub usługi, wykorzystując wszelkie argumenty i każdą przewagę, aby podkopać twoją pozycję rynkową. Równie agresywnie wykorzystują nowe informacje i technologie, aby uzyskać przewagę konkurencyjną i abyś przy nich wyglądał na przestarzałego.
Your competitors are aggressively using new information and technology to render you obsolete and to gain a competitive advantage. Today, there are more companies, products, services, and salespeople than there are customers or buyers for them.
Dzisiaj firm, produktów, usług i sprzedawców jest więcej niż potencjalnych odbiorców tych produktów czy usług.
The competition is becoming tougher and more intense.
Konkurencja staje się coraz bardziej zacięta.
If you want to survive and thrive in this market, you must become even more focused and determined yourself.
Jeśli chcesz przetrwać na tym rynku, musisz się jeszcze bardziej skupić i być bardziej zdecydowanym. Przede wszystkim jednak musisz zachować elastyczność.
Above all, you must be flexible.
Wcześniej mówiłem o znaczeniu myślenia od zera przy ocenie każdej dziedziny swojego życia i wszystkich swoich działań.
Earlier, I talked about the importance of zero-based thinking in examining every part of your life and activities today.
Myślenie od zera jest bardzo istotnym narzędziem ułatwiającym zachowanie elastyczności.
Zero-based thinking is a vital tool in remaining flexible as well. Continually ask, is there anything that I am doing today that, knowing what I now know, I wouldn't get into again today if I had to do it over?
Bezustannie zadawaj sobie pytanie, czy jest coś, czym się aktualnie zajmuję, czego nie podjąłbym się na nowo przy moim aktualnym stanie wiedzy?
Look at every part of your life and business.
Przeanalizuj każdą sferę swojego życia i biznesu.
Whenever you experience stress, resistance, or lack of success, ask the zero-based thinking question.
Kiedykolwiek odczuwasz stres, wewnętrzny opór lub czujesz, że nie odnosisz sukcesów, zadaj sobie pytanie w duchu zasady myślenia od zera.
And if there is something that you would not start up again today, make plans immediately to get out of it and to channel your resources and energies where you can get better results.
I jeśli jest coś, czym nie zająłbyś się od nowa, natychmiast przygotuj plany wyjścia z tego i skieruj swoją energię tam, gdzie możesz odnieść lepsze rezultaty.
Nie pozwól, aby twoje ego przesłoniło ci zdolność oceny lub zdrowy rozsądek.
Don't let your ego cloud your judgment or your common sense. Be more concerned with what's right rather than who's right.
Nie przejmuj się, kto ma rację. Interesuj się raczej, co jest słuszne.
You must be open to the fact that most of your decisions will turn out to be wrong in the fullness of time.
Musisz przyjąć do wiadomości fakt, że większość twoich decyzji w końcu okaże się błędna. Bądź gotów być elastycznym, szczególnie w obliczu nowych informacji, technologii lub konkurencji.
Be prepared to be flexible, especially in the face of new information, new technology, or competition.